Jednotorowa linia wysokiego napięcia sto dziesięć kilowoltów w układzie trójkątnym z dodatkowym przewodem światłowodowym O B G W. Linia ta służy do zasilania stacji transformatorowej G P Z w Skierniewicach. W tamtym kierunku, gdzie ta linia prowadzi, znajdują się Skierniewice. Ta linia przechodzi tutaj nad drogą i następnie przechodzi nad drogą siedemset siedem w Skierniewicach i następnie idzie do zasilania stacji transformatorowej. Tutaj mamy słup, słup jak widać mocny, sto dziesięć kilowoltów, a tam mamy słup przelotowy sto dziesięć kilowoltów. Standardowa linia wysokiego napięcia, takich jakich jest najwięcej w Polsce, wyposażona dodatkowo w przewód O B G W. Linia ta zasila G P Z w Skierniewicach.